Witajcie już w czwartym odcinku z tej serii. Mam nadzieję, że treść, którą dla Was przygotowałam, również będzie przyjazna i przydatna. No i oczywiście rozdziały porobione, żeby było łatwiej wracać do tego, co potrzeba. No i tymczasem zapraszam Was na film.
Dla tych, którzy dołączyli dopiero teraz do prezentacji, jesteśmy w temacie chów bezstajenny kontra chów boksowy i opowiadam tutaj o korzyściach, jakie płyną z natury w odniesieniu do natury konia. Już zostały trzy tematy omówione i zachęcam Was, żebyście je obejrzeli, są również na moim kanale. Natomiast dzisiaj jesteśmy przy temacie czwartym i mówić Wam będę o tym, jakie są istotne kwestie w przestawianiu koni z boksu na łąki i co w zasadzie warto wiedzieć, w jakim czasie to zrobić i jak się ogólnie do tego przygotować. Natomiast postanowiłam troszkę tak podzielić ten temat poniekąd na takie pytania. Przede wszystkim, dlaczego najczęściej ludzie decydują się na wysłanie właśnie takiego konia na łąki. Natomiast ja lubię się w ogóle opierać o zasadę po co, na co, w jakim celu i co z tego wynika. <laughs> Także troszkę będę tutaj więcej może opowiadać. No i w pierwszej takiej kolejności, co się słyszy w ogóle od kilku lat, to jest to, że jest odchów źrebiąt. Bardzo dużo osób doceniło tą właśnie funkcję stada i też swobodnego, wolnego ruchu. I takie źrebaki właśnie sześciomiesięczne, odsadki trafiają bardzo często w swoje stado rówieśnicze i się wychowują w tym stadzie. Tak? Oczywiście gdzieś tam człowieka widzą, bo je tam dokarmia, różnego rodzaju pasze, suplementy, czy też weterynarza, który gdzieś przyjeżdża um, sprawdzać kondycję takiego konia, czy też różnego rodzaju szczepienia. No i oczywiście kowal, który jest bardzo, bardzo ważny w tym okresie źrebięcym, żeby te kopyta w prawidłowy sposób prowadzić i, i ten koń po prostu te źrebie, słuchajcie, zupełnie inaczej funkcjonuje, ma głowę przywietrzoną, przede wszystkim cały jego aparat ruchu, to wszystko jest w zgodzie z naturą i, i on wzrasta w takich warunkach najbardziej, najbardziej sprzyjających. No i później właśnie co się dzieje z takim źrebięciem, no po dwóch latach najczęściej jest odbierane i wtedy zaczyna się jakiś już trening, praca z ziemi, na lonży, no, no różne są formy, tutaj nie będę jakby wchodzić w ten temat, ale najczęściej trafia właśnie już do trybu boksowego. I o ile na samym początku z takim koniem nie ma dużo problemów, no bo też weźmy pod uwagę, nie ma dużo problemów, kiedy ten kontakt z człowiekiem z okresu źrebięcego, czyli już od samego hodowcy, nie jest jakiś negatywny, ma dobre doświadczenia z człowiekiem i to jest niesamowicie ważne i to też ludzie zaczynają dostrzegać, doceniać, jak, jak to ogromny ma wpływ na to źrebie, później czym to procentuje w okresie dorosłym.
Także już od samego wyjścia z brzucha mamy jest, jest bardzo ważne, żeby ta opieka przebiegała w świadomy sposób i żebyśmy byli świadomi wszystkich zachowań, które fundujemy tym koniom. No i właśnie później one tak trafiają i w zależności od tego, do kogo trafiają i jakie będzie ich przeznaczenie, to, to w ten sposób są gdzieś tam prowadzone, tak? No i tak słyszymy o tych źrebiętach. Natomiast dalej. Też się słyszy o tym, że koń dosłownie dostał od weterynarza taką receptę, aby doktor czas i matka natura naprawiły. I to często jest rok czasu, nie? Taka, tak, tak się przyjęło, nie wiem, rok czasu, no w zasadzie po tym roku czasu, zwłaszcza jak tam kopyto ma zrosnąć, czy jakieś tam zmiany widoczne zaistnieć, no to ten rok to jest takie absolutne minimum też według mnie. No i taka rekonwalescencja na tym polu, decyduje się wtedy właściciel wysłać takiego konia i często ja znam bardzo wiele takich przypadków, gdzie te konie wracały ponaprawiane, tylko pytanie, do jakich warunków one wróciły i, i czy to znowu były te same warunki, które przyczyniły się niestety do tego, że te konie taką receptę dostały. Natomiast to już jest temat do dalszego rozwinięcia. Natomiast właśnie też trzeci taki punkt główny, dlaczego konie trafiają na łąki, dlaczego właściciel je tam wysyła, to jest emerytura, czyli po prostu koń już przestaje, nie wiem, startować w zawodach albo już dajemy mu święty spokój od tego siodła i, i w zasadzie się wysłużył, czy też jakieś kontuzje, które są już takie, że go wykluczają pod, od tego użytkowania z pod siodłem. I on wtedy też trafia na takie łąki, nie? I to są takie, słuchajcie, dla mnie trzy główne powody, dlaczego ludzie się decydują, co ich w zasadzie tak przekonuje. Natomiast od kilku lat w zasadzie dopiero to się rozkręca też w Polsce. To jest punkt czwarty, sobie dodałam z gwiazdką, że no decyzja zapada dlatego, że taki człowiek uświadomił sobie, że jest on najbardziej zbliżony do naturalnych warunków sposób utrzymywania konia. I I to by było super, gdyby tak wszyscy sobie to uzmysłowili. Natomiast z mojego doświadczenia powiem Wam, że to też jest to najmniej problemowy sposób, najmniej inwazyjny dla konia, najrzadziej widzicie weterynarza i ogółem najtańszy. Także dla mnie w tym momencie jest to <laughs> jedyna forma, w jakiej mogę konia trzymać. Natomiast ja jestem oczywiście absolutną fanką chowu zewnętrznego i jestem w stu procentach do niego przekonana. Natomiast tu się rozchodzi o to, żeby jednak budować tą świadomość, po co, na co, w jakim celu. I dla mnie ten chów bezstajenny, słuchajcie, jest w zasadzie profilaktyką tego wszystkiego, co się wydarza w drodze funkcjonowania z końmi, czy też w drodze ograniczenia ich od tego właśnie swobodnego ruchu. Te wszystkie następstwa różnego rodzaju tenarowe, o których już wcześniej była mowa, czy też różnego rodzaju choroby cywilizacyjne dosłownie, które są tak samo następstwem właśnie tego długotrwałego przebywania w boksie. Ten chów zewnętrzny jest dla tego wszystkiego po prostu zbawienny, jest zapobiegawczy, tak? Natomiast jeżeli już właśnie pada ta decyzja, bez względu na to, z jakiego powodu zdecydowaliście się tego konia na ten padok, na ten chów bezstajenny przestawić, bardzo ważnym czynnikiem jest czas, czyli czas, tutaj mówimy o porze roku. I najlepiej jest to zrobić z początkiem sezonu pastwiskowego, czyli w początek maja, żeby takiego konia przestawić. Natomiast tutaj też będą czynniki, które są istotne, jeśli chodzi w ogóle o składowe, na takiego konia, czyli jego historia, wiek, kondycja, psychika i to się będzie ze sobą mieszać, bo jeżeli mamy tutaj do czynienia z takim źrebięciem, to w zasadzie to wy nie musicie nic przejmować, tylko jest początek sezonu pastwiskowego i konik może sobie po prostu bez większego zastanowienia zostać puszczony w stado do takich właśnie źrebaków, żeby tam sobie żył, hasał i, i był szczęśliwy. Natomiast w momencie, kiedy właśnie mamy takie już konie, które są z doświadczeniem, z historią i z, z wiekiem już powyżej, tak powiedzmy tych dziesięciu lat, czy tej kariery sportowej, no bo w zasadzie takie pięciolatki, słuchajcie, one też jakby większego problemu nie mają. Trzylatki, pięciolatki, no generalnie konie, które mają w ogóle dobre doświadczenie z ludźmi, one i przede wszystkim historię w postaci, że widziały ten padok, widziały tą trawę i były naprawdę długo padokowane, a teraz po prostu będą dwa cztery na dobę na zewnątrz, to one też nie mają z tego tytułu żadnych problemów. Natomiast tutaj takimi końmi, nad którymi trzeba się troszkę zastanowić bardziej, to są konie właśnie, które mają tą historię powiedzmy sportowca, gdzie były przez, nie wiem, szesnaście lat, rok w rok golone, tak? I w zasadzie ten ich system termoregulacji jest już po prostu upośledzony, dlatego takiego konia tym bardziej przestawiamy go na samym początku sezonu pastwiskowego i on wtedy ma czas na to, żeby sobie po prostu funkcjonować na tym dworze, nauczyć się przebywać w tych czynnikach zewnętrznych, atmosferycznych, bo to będzie i wiatr, i deszcz, i różnego rodzaju burze, i różnego rodzaju bodźce, nim przyjdzie ta prawdziwa zima. I to też no, wpływa na jego odporność. No, jeżeli miał osłonięcie ze wszystkich czterech ścian i był po prostu derkowany i tak dalej, no to ta odporność również dostała po uszach i to wszystko musi gdzieś tam w naturalny sposób się odbudować. No i też takie konie generalnie najczęściej zarastają jak mamuty, a generalnie koń zarasta już w połowie sierpnia, zaczyna się to obrastanie, bo wtedy te amplitudy temperatur, to co już mówiłam wcześniej, są po prostu duże, ta różnica między dniem a nocą. Temperatury wieczorem bardzo spadają i one już się wtedy szykują, tak? I ogółem, no obserwacja, jeszcze raz obserwacja. Zresztą to, co ja Wam tutaj mówię, to jak przestawić, kiedy i, i w ogóle, czy wszystkie konie się na to nadają, to są moje doświadczenia, moje prywatne doświadczenia z tego, jak właśnie taki chów prowadziłam. I to, to jest w zasadzie wywiad z każdym właścicielem, który gdzieś tam przeprowadzałam, tak? Bo lubiłam wiedzieć jednak, z kim będę miała do czynienia, z jakim koniem, jaka jest jego historia, czy też może ma jakieś traumy, o to też pytałam, bo jednak byłam osobą, która w ich przestrzeni znajdowała się najczęściej i bardzo mi pomagało, jak był właściciel, który dużo mówił mi o tym koniu, o jego historii i, i wtedy zupełnie inaczej, że tak powiem, mogłam indywidualnie bardziej do niego podejść. Natomiast do brzegu. I taki właśnie koń, czy też ma kontuzję, tak? Czy, czy był jakimś tam mocniejszej kontuzji i ten ruch na przykład, nie wiem, nie może chodzić po wysokich, na, dużych nachyleniach, no to też warto wiedzieć, no bo jeżeli mamy chów zewnętrzny, który funduje na dzień dobry bardzo stromą górkę, no to też trzeba umiejętnie takiego konia po prostu wprowadzić. Natomiast jego wiek też ma znaczenie, no bo to, co już mówiłam wcześniej, nie wiem, dwadzieścia lat koń funkcjonował w tym boksie, no i nagle tam po prostu on już jest emeryt, dosłownie kondycja jego jeszcze jest okej, ale słuchajcie, no, no ząb czasu koni również widać i, i też takie konie, które są już bardziej w wieku emerytalnym, wymagają po prostu innej trochę troski, tak, i zadbania o nie, dlatego to też jest istotne, w jaki sposób tego konia tam przestawimy, nie? No i w momencie, kiedy wiemy, z jakim tam delikwentem mamy do czynienia i słuchajcie, to też biorę pod uwagę, że taki chów bezstajenny jest obszarowo przygotowany na to stado, czyli na w przestrzeni, nie wiem, pięciu hektarów, pięciu hektarów nie funkcjonuje pięćdziesiąt koni, no bo to już jest za dużo, tak? Mimo że nam ludziom by się wydawało, że pięć hektarów to jest duży obszar, ale dla pięćdziesięciu koni to, to nie jest duży obszar. I kiedy mamy przygotowane pastwisko w taki sposób, że one obszarowo mają gdzie się ganiać, jak, doga- jak dogadać i nawet jak macie takie konie, które, które by się zdawało, że wychodziły z boksów i, i w zasadzie nie, nie było dla nich kumpla, bo z wszystkimi się biły, kopały, no i oczywiście właściciele się szybko decydowali ingerować i zdjąć takiego konia ze stada. Ale o tym mówiłam odcinek wcześniej, czemu konie tak robią i no i właśnie to jest to, dlaczego lepiej to po kolei <laughs> oglądać. Robią właśnie dlatego, że no, ta przestrzeń, ten padok nie jest do tego przygotowany, żeby one się między sobą dogadały. Konie w naturze po horyzont płota nie widzą. I w momencie, kiedy nie chcą, one nie chcą w ogóle wchodzić ze sobą w jakiekolwiek dyskusje, które miałyby się skończyć, nie daj Bóg, jeszcze uszczerbkiem na zdrowiu ciała, bo to ich dyskwalifikuje z potencjalnej ucieczki przed zagrożeniem, są słabym ogniwem, a koń nie wie, że jest koniem dwudziestego pierwszego wieku, żyje pięćdziesiąt milionów lat na tej ziemi i tak go przygotowała natura, że nie ma co walczyć z tą biologią, tylko po prostu my się musimy pod tą biologię ugiąć i jej uczyć, w jaki sposób zapewnić, żeby one przede wszystkim były bezpieczne i żebyśmy my nie mieli, że tak <laughs> powiem, też więcej roboty. No, słuchajcie, one były tu pierwsze i one i nie ma co z tym walczyć, bo to jest kopanie się z koniem, dosłownie. Także właśnie warto wiedzieć, znać tą historię konia i, i coś więcej na jego temat wiedzieć. Natomiast też właśnie od strony osoby, która wprowadza takiego konia, słuchajcie, też w stado, no bo jeżeli ten koń, który ma iść w ten chów zewnętrzny i on nie widział za dużo tej trawy w swoim życiu, czy też padoków i tak dalej, no to też, też nie obejdzie się bez jakichś tam rewolucji żołądkowych i na to też bądźcie przygotowani. No i słuchajcie, tak z mojego doświadczenia, konie miały zimowisko, które tam powiedzmy miało trzy, trzy hektary i oczywiście ono było bardziej wydeptane niż jak, niż jakby były wtedy na tej całej przestrzeni, ale tam żeśmy rozstawiali te baloty i one też no, miały wymuszony przez to ruch i one też no, siłą rzeczy bardziej wydepta, wydeptały tą trawę, tak? No i w momencie, kiedy nadchodziła ta wiosna, wszystko budziło się do życia i to też uwaga, właśnie ta zieloniutka, króciutka trawka, ten nagły wzrost, macie takie po prostu, że ona rośnie w oczach, nie? I ta trawa ma najwięcej cukru wtedy. No, koń jest zwierzęciem stepowym i on podróżuje po trzydzieści kilometrów w naturze po to, żeby tą trawę skupnąć. Im dłuższe włókno, tym lepiej, im bardziej taka w zasadzie uboga ta pasza w cukry, ale tutaj no to, co im fundujemy, no to są piękne, zielone, obfite pastwiska, tak, najczęściej. I tu też trzeba z głową jakby te konie prze-, przestawić. I więc jak już mamy takie konie w stadzie, i tak jak to było u mnie, one sobie miały zimowisko i zaczynała się za płotem już ta zieloniutka trawa, no bo skubały już tą, co się pojawiała pod nogami, tylko że ona była taka gorszej jakby jakości, ale to było wbrew pozorom bardzo dobre. No i stopniowe właśnie było zwiększanie udziału tych zielonych łąk względem siana. Wypuszczaliśmy je na górkę godzina, później gdzieś tam były to dwie godziny, trzy. I oczywiście nie obeszło się bez rewolucji żołądkowo-jelitowych. Wszystkie rzadko i bardzo zielono oczywiście się załatwiały przez jakieś tam trzy dni. Ale teraz tak, uwaga, jeżeli to jest całe stado i przez trzy dni, to już wiecie, czego to jest skutek, tak? No bo co innego, gdy to jest długoterminowa historia, no to wtedy już jest lampka dla nas, że no trzeba jednak temat zbadać Czy też nie daj Bóg, jak wybiórczo jeden koń ma jakąś tam rewolucję żołądkową, tak? No bo jeżeli całe stado i na przykład zmieniliście dostawcę siana, że z innej, od innej osoby przyjechało i całe stado ma jakąś rewolucję, no to już wiemy, po czym to wystąpiło, a przy jedno, jednostkowych takich um, problemach, no to tutaj już jest drążenie tematu, nie? Także to bez tego się nie obyło i, i to musiało swoje minąć, natomiast później te konie same już wybierały takie, takie trawy i, i to, co im po prostu służyło i nie było żadnych problemów. One były cały czas w ruchu i nawet koń, który trafił, miał być kosiarką, po, to, po tygodniu <laughs> czasu, chyba nawet i po trzech dniach, przestał być kosiarką, po prostu miał tego wszystkiego tyle, że one stały i się patrzyły na tą trawę, nie? No, no tam wszystko się zgadzało po prostu, tak. Dlatego ważne jest też to, żeby, żeby stopniowo te konie wprowadzać na ten sezon pastwiskowy. Tutaj jeszcze wyodrębniłam takie konie specjalnej opieki, jeśli właśnie chodzi o chów zewnętrzny, no bo to są takie konie, które mają tak zwaną lipcówkę, czyli tą letnią egzemę. Lipcówka ze względu, że nasila się bardziej te objawy, słuchajcie, w lipcu, natomiast ona, jest to takie nadwrażliwość na ukąszenia owadów, które jak tutaj Wam właśnie teraz pokażę zdjęcie. O, jak widzicie, to niestety jest tak, że to są dosłownie otwarte rany na skórze i często dochodzi tam do różnego rodzaju zapaleń i w efekcie tych zapaleń i tych otwartych ran no jest uporczywie swędzące dla koni, tak? I one się po prostu ocierają, skubią. No jest to bardzo, bardzo uciążliwe dla konia i ten sezon ogółem, kiedy pojawiają się te wszelkie owady, to, to jest bardzo uciążliwy dla koni i takie konie najczęściej widzimy w siatkach na głowie, w derkach, w derkach z siatek, żeby im po prostu ułatwić to funkcjonowanie na zewnątrz, ale one też Wam powiem, że często jak mają właśnie przestrzeń taką, nie wiem, otwarte stajnie, to one siedzą do którejś godziny po prostu, kiedy ten, ta chmara tych owadów jest najbardziej żarłocza w tych stajniach i najlepiej, żeby tam jeszcze były jaskółki, które po prostu pomagają się tego robactwa pozbyć, no i gdzieś wychodzą późnymi wieczorami, tak, na tej zasadzie, więc warto jest wtedy mieć tą wiatę, czy też taką otwartą stajnię i tego konia gdzieś mu ten, to siano po prostu zapewnić, bo, bo on sam się chowa, bo jest po prostu biedny, ale też żeby, żeby miał to siano i tą wodę, tak, w zanadrzu, bo potrzebuje tego do przetrwania, także takie coś mu można zapewnić i to nie jest, broń Boże, nic takiego, co konia dyskredytuje po prostu z tego, że on nie może na chowie zewnętrznym stać, bo, bo to też mu się należy, tylko po prostu wymaga tego, jak ja napisałam, specjalnego, wymaga tej specjalnej opieki. Natomiast dalej to jest właśnie koń z P S S M syndrom. Jest to nic innego jak po prostu choroba mięśni, która powoduje nieprawidłowe gromadzenie się ilości cukrów, tak? I przez to właśnie dochodzi do różnego rodzaju powikłań mięśniowych.
I to niestety całkowicie zakłóca tą pracę mięśni, powodując po prostu problemy z wydajnością też takiego konia. Natomiast dla niego jest jak najbardziej ten chów zewnętrzny, ponieważ stanie w boksie już takie dziesięć godzin dla takich koni powoduje rozpad mięśni. One muszą być w ruchu, tak? I są to konie, które należy również i właśnie derkować, no bo mięsień też ma, bo włos też ma mięsień i to wszystko przez to upośledzenie tych mięśni jednak powoduje takie, takie wyzwania z nimi, a nie inne. Natomiast dla nich, słuchajcie, no niestety broń Boże obfite łąki, bo jakby go wysłać na łąki, to by musiał być w kagańcu, nie? Także no właśnie, jak nieraz zobaczycie jakiego konia w kagańcu, to nie ma co mówić, Boże, biedny koń i tak dalej, bo może się okazać, że to jest właśnie koń z takim syndromem i ten właściciel dla niego chce jak najlepiej. No, nie jest to miły widok, ale faktycznie to jego żywienie, ta dieta też jest specjalna, wyselekcjonowane siano z specjalnych łąk, gdzie będzie jak najmniej cukru, jak najwięcej włókna, właśnie z, te, z tego ze względu na te po prostu gromadzenie się nieprawidłowej ilości glikogenu i, i to trzeba mieć na to, że tak powiem, ogląd. No i to jest właśnie taki koń ze specjalną opieką. No i jeszcze emeryci. No emeryci, wiadomo, ze względu na zęby, czy też po prostu nieraz ta, ta ich termoregulacja też już jest ze względu na wiek, no jak to są dużo starsze konie, też już jest po prostu trzeba im pomóc, nie? W tym wszystkim i to jest opieka nad nimi, natomiast też ich nie eliminujemy z tego chowu zewnętrznego, niech tam sobie chodzą do, do końca swoich dni, najlepiej po tym świeżym powietrzu, ale trzeba o nie bardziej zadbać. Natomiast jeszcze tutaj wypisałam takie konia, konie w zasadzie ze wskazaniem, a jest to koń, który najczęściej się słyszy właśnie, jeśli chodzi o łąki, to R A O, czy też C O P D kiedyś, czyli ta w skrócie taka ludzka astma, ciężka astma, tak, to są właśnie te konie dychawe. No i jeszcze oprócz tego syndrom trzeszczkowy właśnie też, miałam, ja miałam akurat konia trzeszczkowego i to samo było od razu recepta łąki. I słuchajcie, no konie te powinny jak najwięcej właśnie mieć stymulacji ruchu, tej strzałki, żeby to wszystko funkcjonowało prawidłowo. No i przede wszystkim najlepiej jeszcze, żeby właśnie miały podmokłe łąki, bo w ogóle konie jak chodzą po mokrych łąkach, w zależności właśnie od terenu, w jakim przebywają, te, te ich kopyta robią się jak płetwy, dosłownie, tak? Rozszerzają się. No ogółem, tak jak Wam pokazywałam na poprzednim filmiku, kopyto po prostu żyje i ono się rozszerza wraz z uderzeniem i dlatego ten koń trzeszczkowy, który ten syndrom posiada, właśnie też powinien na takim chowie być. Natomiast właśnie jeśli chodzi o R A O i C O P D, tutaj jeszcze, no bo ja Wam jeszcze pokażę, jakie są zapobiegania, jeśli chodzi właśnie o tego typu schorzenie. No i co tutaj mamy? Długie padokowanie, należy unikać pyłów i kurzu, wentylacja stajni, mieszanie owca z mokrymi otrębami, moczenie siana przez minimum trzydzieści minut, częste wymienianie ściółki, nisko pylące ściółki, unikanie magazynowania siana lub słomy w pomieszczeniu nad głową zwierząt i zraszanie placu. No to co ja tu widzę? Ja tu widzę tylko taką klamerkę i wspólny mianownik zewnętrzny. I to jest właśnie to, co się do tego nie przyczyni, właśnie, że będziecie mieć tego konia z taką dychawicą, ponieważ te wszystkie czynniki to zamiatanie tej stajni, a w zasadzie jeszcze się bardzo modne i takie szybkie stało używanie tych do odkurzania liści, odkurzaczy. No to jest w ogóle zafundowanie koniom jeszcze więcej kurzu, nie? Także też mogą się nawdychać. Natomiast jeżeli macie tutaj jeszcze coś do dodania, oczywiście jeśli chodzi o konie specjalnej opieki, jakie widzicie właśnie na tym chowie zewnętrznym, czy też takie konie, które już mają to wskazanie typowo, nie, że, że muszą iść na, na zewnątrz, bo gdzieś tam coś zdrowotnie, możecie jak najbardziej podzielić się w tym w komentarzu. Wszyscy, myślę, na tym skorzystamy, co i ja skorzystam, i, i skorzystają osoby, które będą oglądać ten film. Także ja jak najbardziej zachęcam do dzielenia się wiedzą, bo to jest zawsze mile widziane. Natomiast wykończę to już zdaniem, które myślę już słyszeliście. Nic nie zastąpi swobodnego ruchu, żaden trening. Jedno dopełnia drugie, a nie jest zamiast. Także nie dajcie sobie wmówić, że koń boksowy na padok nie wychodzi, bo się uszkodzi. Nie dajcie sobie wmówić, że jak wyjdzie, to trzy godziny mu wystarczą, bo doba trwa dwadzieścia cztery godziny i w perspektywie doby te trzy godziny na zewnątrz i godzina na przykład na treningu, to dalej jest dwadzieścia godzin stania. Także tym akcentem dziękuję Wam za dziś. Mam nadzieję, że temat wyczerpałam. Oczywiście, jeżeli się podobało, dajcie znać, udostępnijcie, jeżeli uważacie, że jest to cenny materiał. I Wam bardzo dziękuję, a w ostatnim już odcinku widzimy się przy temacie organizacji i przystosowaniu wybiegu. Tak.